Coinsy na każdą platformę, automatyczna dostawa, a także 7% taniej z hasłem lachu. Zapraszam na fifacoins.pl. Link w opisie.
<laughs> Well, let me tell you about some chicks that I know. I got a Latina girl that said she wanted pronto. I got a girl in Toronto, man, I call her Raptor. She tryna chase the dollar, yeah, that's all she after. She said she fed up with the modern rappers. There's no energy, they sounded thin to me, yeah. So I said I got that remedy, I got that old shit, you can depend on me. <laughs> Cause I'm versatile, I can shake up the floor, I reverse the tile. You can bet your whole purse, every verse is wild. Make a sucker MC go reverse his style. You can put your money down on it, yeah, you can count on it. And if you're feeling like it sounds legit, then you should bounce to this. I think you know what time it is. Yeah, I think you know what time it is. You could put your money down on it. Yeah, you start to realize that they were all actors. They drop a tape and then they thought that they would be a star after. Yeah, they thought that they were off after. Let me show you how to go from a blog rapper to a large factor. If you climb too slow, man, you fall faster. If you even come close, man, you don't have to. But I'm the idiot dude that went from considering business school to living my vision and getting ridiculed. Cause you're still a fool until you're a genius. And then you're with a stylish girl that don't know what a gene is. And then you're with a married girl that don't know where a ring is. Until you're with a foreign girl that forget her English. You can put your money down on it. Yeah, you can count on it. And if you're feeling like it sounds legit, then you should bounce to this. I think you know what time it is. Yeah, I think you know what time it is. You could put your money down on it. Yeah, Dunson, let me tell you something. I'm aiming for the game. You can make that assumption. You ain't saying nothing. Half of y'all illiterate. You 0 for 16s. I'm on the top of my division shit. Better than your written shit. You spit that shit that was never impressive. Somebody else should write it down. You could take a suggestion. And you say you in the game, you ain't even contesting.
Ostatnia karta. Uda się czy nie? Griezmann 89. No chyba sobie jaja robicie. Fuck off! Tyle wam powiem. O! 91. Tak! No, 191. Kalma. <laughs> Uuu. Tylko patrzcie teraz. Patrzcie teraz, patrzcie teraz. I to teraz wrzucę na YouTube'a, bo się wkurzę. Bo ostatnio było to samo. Było 191. I patrzcie, co się stanie. Dodam pieprzonego menadżera i spadnie na 190.
O, no, czy to jest kuźwa logiczne? Czy to jest normalne? No wytłumaczcie mi to. Lamek nie dodał trenera? No ja zawsze... Jest, jest! Dobra, <laughs> jest, udało się. I w taki sposób właśnie powstał draft 191, z czego jestem niezmiernie zadowolony, że udało mi się to zbudować, tym bardziej, że to jest draft online, więc będziemy mogli sobie zagrać przeciwko innym, że tak powiem, użytkownikom, przeciwko innym graczom. Tak to wszystko się poukładało i powiem wam tak, gdyby tutaj był bramkarz lepszy, gdyby tutaj był na przykład Keylor Navas, Tots i Godin w wersji Team of the Season, to mógłby być draft 192, ponieważ ławka naprawdę też bardzo fajnie tutaj się poukładała. Swoją drogą dziwne jest to, że jeśli dam tutaj Sancheza, to spada mi na 190, a jeśli dam Turana, to jest 191. Dziwne, aczkolwiek myślę, że chodzi o zgranie, no nie mam pojęcia, już teorie są różne. Możecie pisać oczywiście pod spodem, jak wy sądzicie, dlaczego tak się dzieje, dlaczego wyższy overallowo Sanchez daje mniejszą ocenę składu niż Turan. Nie mam zielonego pojęcia, ale idziemy grać moje pierwsze spotkanie i zobaczymy, jak daleko zajdę tym składem właśnie w drafcie. No i zobaczmy na skład mojego pierwszego przeciwnika, 189 draft i właśnie tutaj był ten Godin, o którym mówiłem. Ale popatrzcie na atak, w ogóle Ronaldo, Messi, Neymar, Iniesta, Benzema, normalny Benzema, złoty, ale składzik prezentuje się naprawdę, naprawdę solidnie. I powiem wam, że bardziej obawiam się tego, że w tym drafcie może handicap nie być po mojej stronie, bo jeśli zbudowałbym skład, który miałby 50 zgrania, 60, jeśli grałbym tymi kartami, to zdecydowanie grałoby mi się łatwiej. Ja teraz mam 191 draft, więc może być mega ciężko. Nie wiem, dlaczego tak ciemno tutaj było, ale oby nie przegrać w pierwszym meczu, bo moja ostatnia forma w FIFA naprawdę jest tragiczna, przynajmniej wczoraj była, zobaczymy, jak będzie dziś. O Boże, co to za lagi były? Cristiano Ronaldo faulowany tuż przed polem karnym. Mamy 7. minutę spotkania i Messi, jeśli udałoby się ładnie przymierzyć, to byłaby bramka. Zobaczmy, Leo Messi. Obrońca to jeszcze wybił, to pewnie by wpadło, bo bramkarz to tak ledwo, ledwo w sumie dotknął. Ale pięknie to zrobił Bale. Podanie do Messiego, Leo Messi, mamy 1-0 w 13 minucie spotkania. Bardzo ładne wykończenie w wykonaniu Argentyńczyka. Zobaczcie jeszcze, jak Bale tutaj ładnie podał. Lewą nogą oczywiście, jakby podawał prawą, to asysty by nie było. Oj, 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 ale piłka prosto padła idealnie do Benzemy. Karim pomylił się i nie mamy bramki na 1-1, na szczęście dla mnie. Ale to pięknie zrobił Leo Messi, zejście do środka i... Nie gadajcie, że... No chyba sobie kpicie.
Ja nie wiem, co powiedzieć, naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Szkoda mi pada, bo mam ochotę go rozwalić po raz pierwszy chyba w tej Fifie, może po raz drugi. Wyłączyła mi się gra. Okienko zostało wyłączone z Fifą, po prostu nie. Jakim cudem takie rzeczy się mogą dziać? Już wiem, dlaczego nie gram na PC-cie. No what the fuck? Draft 191. Pierwszy raz w życiu zrobiłem draft 191 i zagrałem kilka minut spotkania. Po prostu zajebiście. Nagrałem się tym składem mega. Brak słów. Gram sobie jak gdyby nigdy nic i nagle wyskakuje mi FIFA 16, brak odpowiedzi, gra się wyłączyła. Gratulacje dla peceta, naprawdę, zajebiście. I co dostaję za to? Złote dwie paczki i paczkę wypożyczeń piłkarza premium. Nawet mi się tego otwierać nie chce, po prostu nie, po prostu nie, nie i jeszcze raz nie. Cóż, no przepraszam, że taki krótki odcinek, naprawdę tak się cieszyłem, że tym składem będę sobie mógł pograć. To się nagrałem. Po prostu świetnie. Pieprzone cholerstwo, kurde.
So when I see what I see, I just can't believe how our shortfalls can shape our motives, to turning our mistakes into.